Dzieciaki PBS. Dziennik podróży. Dziennik podróży. Wpis 27. W krainie dzieciaków PBS był poranek. Zastanawiałem się, czy dzieciaki nadal śpią, czy już się obudziły. Oglądając ten odcinek, dowiecie się wszystkiego o tym, jak dzieciaki przebywają niesamowite przygody. Mam nadzieję, że będzie wam wesoło. Koniec nagrania. Pewnego dnia w krainie dzieciaków PBS dzieciaki rozmawiały sobie. Wiesz co, Kropko? Właśnie przyszła okazja, żeby odczytać dziennik podróży.
Tak, rzeczywiście, to dobry pomysł.
Jest na nim dużo wpisów, które ostatnio dziennikarz wypisał.
Tak, moglibyśmy je odsłuchać.
O, zaczekaj! Coś pewnie jest napisane. Pewnie o Polance i super dziewczynach. Może warto by przeczytać?
No, na pewno, sprawdźmy to.
Warto by przeczytać. Słuchaj uważnie, Kropko. Dziennik podróży. Wpis 40. Tropem kultu przybyłem na Polankę. Zdziwiła nieco obecność ręczników rozłożonych przez Beatę i Kamilę. Takie osoby to były super dziewczyny, które opuściły swoje domy i ucinały drzemkę. Drzemka to najbardziej ulubiona okazja. Warto byłoby się z nimi spotkać. Koniec nagrania. Wiesz co, Kropko? Ma chyba dobrą wiadomość.
Tak, a jaką?
Że super dziewczyny Beata i Kamila opuściły domy i regularnie się opalają. A może byśmy się z nimi spotkali? Zobaczmy, co one robią.
Zobacz, Kropko, super dziewczyny się opalają. I była to prawda, że wszystkie dziewczynki opalały się. Te to mają nagie brzuchy, mam rację?
Tak, masz rację.
I żeby tylko któraś wciągnęła swój. O, witajcie, powiedziała Beata. Jak miło, że wpadliście. Cześć, Beato, co porabiałaś? No bo wiesz, odparła Beata. Właśnie opalałam się z Kamilą. A, rzeczywiście. A gdzie jest Kamila?
Tutaj jestem. Witajcie.
Witajcie, super dziewczynki. Co porwaliście?
Opalałyśmy się właśnie. Bardzo fajnie było.
O, czekajcie! Jest jakiś nowy wpis o tym, że ktoś śpi w bieliźnie i w stronę nieba. Chcecie je posłuchać?
No pewnie.
Dobrze, zgadzamy się. Uwaga, otwieraj! Dziennik podróży, wpis 67. Cały czas słychać chrapanie. Najwyraźniej jakiś dureń leży w bieliźnie w stronę nieba i śpi. Podszedłem powolutku do niego i nagle okazało się, że on wciągnął swój brzuch. Przeraziłem się tego, ale byłem odważny jak lew. Myślę, że i wy będziecie podziwiać, jak brzuch jest z całej siły wciągany. Koniec nagrania. Wiecie co? Mam chyba straszną wiadomość. Tak? Serio?
Jaką? No, więc opowiesz nam jaką?
Że taki człowiek, który leżał w bieliźnie, nie do końca wiem jaki.
No, ja też nie wiem. Chyba trzeba byłoby...
Zobaczyć takie zdjęcie. Proszę, oto on. To zdjęcie przypomina narciarza Bernarda. To właściwie on leżał w bieliźnie i śpi.
Tak, to na pewno był on.
Może lepiej sprawdźmy, czy to była prawda. Zobaczmy, co Bernard robi. I była to prawda. Bernard leżał i nie robił zupełnie nic. A nie mówiłem, że to był Bernard? Zapytał Max. Tak, trafiłeś w dziesiątkę.
Rzeczywiście. No, to był Bernard. Bardzo dobrze nam poszło. Widocznie to on.
A właściwie to chyba był on. Musimy chyba z nim pogadać. Macie rację, powiedział Max. I podszedli bardzo blisko. A kuku, tutaj jesteś, Bernardzie. Co porabiasz? O, cześć, nie zauważyłem was. Akurat ucinałem drzemkę. Ucinałeś drzemkę? Zapytał Max. To są moi przyjaciele. To Kropka, Beata i Kamila. Witajcie, witajcie, ucieszył się Bernard. Skąd wy jesteście?
Jesteśmy z krainy dzieciaków PBS.
A kto są super dziewczyny? To my. Jesteśmy z wyspy Kauai.
Tak, to my.
A, teraz ich poznałem. Poznałeś ich na 100%. Słyszałem, że ucinałeś drzemkę. To prawda. Chcecie się zdrzemnąć razem ze mną?
Nie wiem, w zasadzie moglibyśmy, ale co ty na to?
No to porządnie się zdrzemnijmy. I była to prawda, że wszyscy ucinali sobie drzemkę. Dziennik podróży. Wpis 89. To już mój ostatni wpis. Zwiedziłem wszystkie trzy pomieszczenia razem z dzieciakami PBS. Było mi naprawdę wesoło i po takiej długiej przygodzie potrzebuję odpoczynku. Ciekawe, czy Max i Kropka powiedzą do tradycyjnych strojów kąpielowych złaź z torów. Tego dowiecie się w następnym odcinku. Koniec nagrania.